Z okazji Dnia Kobiet życzę wszystkim kobietom zdrowia, spełnienia marzeń, dużo radości, kwiatów, aby każda kobieta w życiu była szczęśliwa, uśmiechnięta, radosna, bo dla nas to jest najważniejsze. I życzę spełnienia marzeń, dużo, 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 dużo zdrowia, kwiatów, życzliwości, pomyślności, żeby każda kobieta była też uśmiechnięta, szczęśliwa i marzyła o tym, co zawsze marzy.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Dziewczyny, jesteś piękne, ładne, dużo zdrowia, dużo szczęścia, pomyślności i jeszcze dużo, dużo zdrowia i dużo pieniędzy i jeszcze to serce, to jeszcze dobrze, dobrze kochać dziewczyny.
Wszystkiego najlepszego, kobietki! Dużo zdrowia i dużo uśmiechu!
Życzę wszystkim naszym paniom dużo zdrowia, pomyślności i radości.
8 marca dzień wspaniały, więc życzenia dziś składamy. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, niech wielka radość w waszych sercach gości. Z okazji Dnia Kobiet życzymy wszystkim paniom wspaniałego dnia oraz wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.